Alt season wygląda znajomo, ale jedno jest pewne, coś zaczyna się dziać. W dwa tysiące siedemnastym roku było tak. Bitcoin systematycznie wybijał swoje A T H, a altcoiny chwilę później zaczęły pompować, zanim rynek w ogóle się zorientował. Bitcoin ostatnio miał wybicie do stu dziewięciu tysięcy, potem spadł do siedemdziesięciu czterech, a teraz znowu systematycznie wracamy. Solana, Dogecoin, Chainlink czy Trumpcoin rosną tam wolumeny, rośnie też zainteresowanie. To może być początek przepływu kapitału z Bitcoina na przykład do altu.
A teraz przejdźmy sobie na y, wartość altcoinów. Jeżeli chodzi o Bison, który sobie tutaj oznaczyłem na alty i teraz możemy zobaczyć te wzrosty, to od pewnego momentu w tym Bisonie zaczęliśmy rosnąć. I wszystko wskazuje na to, że za chwilę, jak ten rynek zacznie się rozpędzać, to ludzie się zaczną dosiadać do tych altcoinów, więc ja sobie też wyznaczyłem strefę do ucieczki z tych altcoinów i nie wiem, czy to nie będzie ostatni raz, jak publicznie pokazuję ten wykres, bo myślę, że na elicie będziemy się już teraz skupiać nad tym,
Więc jeżeli chcesz wiedzieć to wcześniej, to obserwuj pary do Bitcoina, bo tam widać, czy to tylko odbicie, czy prawdziwa zmiana trendu. Ale uwaga, nie chodzi o to, żeby kupować wszystko jak leci, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wiele projektów pompowało i zniknęło. Teraz trzeba wybrać mądrze i wyjść, zanim zrobi to tłum, więc zostaw follow, jeżeli szukasz altów, które mogą przetrwać, a nie tylko chwilowo błysnąć, bo historia może się powtórzyć. Alt season może być krótszy, niż Ci się wydaje.